Jadąc tutaj do Lidzbarka, wiedzieliśmy, że Lidzbark to jest zespół własnego boiska, gdzie czuje się bardzo dobrze. Jest to zespół, który walczy o utrzymanie i spodziewaliśmy się tutaj bardzo trudnego meczu i faktycznie takie to spotkanie było. Pierwsza połowa, uważam, że gdzieś tam z lekką przewagą gospodarzy. My często w obronie niskiej. Myślę, że można powiedzieć, że kontrolowaliśmy mecz bez piłki. Druga połowa, myślę, że już z naszą inicjatywą mieliśmy kilka sytuacji bramkowych. Cieszy na pewno to, że udało nam się zagrać mecz na 0 z tyłu. Szkoda, że nie udało się nic strzelić. Na pewno gdzieś tam czuliśmy ten środowy pojedynek przegrany z Mławianką. Zespół bardzo poważnie podszedł do tego meczu i tak docelowo szanujemy ten punkt, tak jak też tutaj z trenerem rozmawialiśmy chwilę po meczu. Chyba to był taki sprawiedliwy wynik.
My z kolei mieliśmy świadomość tego, że Wigry, zespół z czołówki, przegrał środowy mecz, prawda? Niespodziewanie można powiedzieć z perspektywy pewnie naszych gości dzisiejszych, ale przegrali to spotkanie, a to zawsze znamionuje to, że przyjedzie skupiona drużyna, skoncentrowana, mająca świadomość, że faktycznie u siebie w Lidzbarku gramy pewnie lepiej, więcej zdobywamy punktów, więc no ja po drugiej stronie widziałem przeciwnika skupionego na konkretnym zadaniu. Jak wspomnieliśmy, pierwsza połowa z naszą przewagą, bo już nawet nie wiem, nie pamiętam w której minucie, ale na samym początku Łukasz Święty miał dogodną sytuację do tego, żeby oddać dokładny strzał. Potem dwa razy piłki takie przeszywające obronę, wydawać by się mogło, że zawodnik wyjdzie na czystą pozycję, nie udało się. No a druga połowa w konsekwencji, no na pewno ze wskazaniem na przeciwnika, bo tam było więcej spokoju, tam też były zmiany, które były konkretem. My z kolei wystraszyliśmy się i nie chcieliśmy już grać piłkę od tyłu, tylko częściej się jej pozbywaliśmy, graliśmy bezpośrednio. Zrobił się chaos, drugiej piłki zbierali przeciwnicy.
I faktycznie druga połowa ze wskazaniem na zespół z Suwałk, więc no, summa summarum, tak jak trener wspomniał, ten remis jest, myślę, że sprawiedliwy. Wiadomo, że u siebie chcieliśmy wygrać, bo w tym momencie z pewnością bardziej potrzebujemy punktów niż Wigry. No ale nie udało się tego dokonać, ale zremisowaliśmy dzisiaj, zdobyliśmy jeden punkt z bardzo dobrą drużyną, jak wspomnę jeszcze raz, z czołówki tabeli i z tego punktu się cieszymy. Zbliżamy się o ten jeden punkt do drużyny, która w chwili obecnej jest przed nami.